Jest nam niezmiernie miło, że możemy razem z Państwem świętować nasz jubileusz. E, tym bardziej, że jest nas tutaj bardzo, bardzo duże i zacne grono e, i cieszę się bardzo z tego powodu. Chciałbym e, jako gospodarz, jako gospodarze razem z Krystyną chcielibyśmy powitać prezesa zarządu Orbis S A, dyrektora operacyjnego na region Europy Wschodniej Accor Invest, pana Dominika Sołtysika.
Witamy.
Witamy, Dominiku. Członków zarządu, dyrektorów, kolegów i koleżanki Accor Invest, właściciela hotelu. Brawo dla wszystkich. Przedstawicieli, kolegów i koleżanki grupy Accor, która zarządza naszym hotelem. Brawo.
Witamy również, witamy również naszych wiernych partnerów, klientów i gości, przedstawicieli mediów, branży turystycznej, branży HoReCa, wszystkich wspaniałych przyjaciół.
Witamy.
Witajcie.
Szanowni Państwo, chciałbym podkreślić, że hotel to przede wszystkim ludzie. U nas w hotelu na naszych pracowników mówimy heartist. To dzięki ich pracy, ich zaangażowaniu, sercu, które wkładają w codzienną pracę, w obsługę naszych klientów, pasję, którą się dzielą, to wszystko pozwala na to, że nasi klienci traktują nasz hotel jak swój własny dom. Jestem niezmiernie dumny z tego faktu, że przez te pięćdziesiąt lat potrafiliśmy wykształcić pokolenia specjalistów naszej branży, prawdziwych hotelarzy i gastronomów.
A musicie Państwo wiedzieć, iż w ciągu pięciu dekad gościliśmy w hotelu prawie dwadzieścia milionów gości. I to jest ośmiokrotność liczby mieszkańców mojej rodzinnej Litwy.
Wow.
Przez, przez pięćdziesiąt lat, wtedy i teraz, nasz hotel był i pozostaje miejscem wyjątkowych spotkań i świadkiem niezwykłych historii. W tych murach świętujemy biznesowe sukcesy, bierzemy udział w niezwykłych wydarzeniach, tworzymy niezapomniany klimat oficjalnych, rodzinnych i romantycznych pobytów.
Wcześniej mówiłem o ludziach, teraz chciałbym powiedzieć o tym, że hotel i hotelarze nie pracują bez pasji. Choć wiemy, że czasy się zmieniają, nasza pasja i zaangażowanie pozostaje cały czas bez zmian. Jestem głęboko przekonany, że nasza dbałość o detale, wysoka jakość plus gościnność powodują, że nasi goście wracają właśnie tutaj bardzo regularnie.
Tak. I najistotniejszym wyznacznikiem naszego sukcesu jest satysfakcja naszych gości. Co miesiąc dostajemy ponad tysiąc opinii od naszych klientów i cieszymy się bardzo, że jesteśmy tak pozytywnie i wysoko oceniani. A poza tym, mimo iż dzisiaj takie zjawisko jest rzadkością, co roku otrzymujemy odręcznie pisane kartki i listy od naszych gości z życzeniami, z podziękowaniami za wyjątkowe doświadczenia. Te słowa uznania i liczne opinie są dla nas miarą naszego sukcesu i stanowią najlepszą rekomendację naszej pracy.
Dzisiaj jako dyrektor tego wspaniałego hotelu jestem niezmiernie dumny i szczęśliwy, że mogę brać udział w tym wydarzeniu. pięćdziesiąt lat obchodzimy tylko raz na sto, już drugiej okazji takiej nie będzie, więc tym bardziej, tym bardziej proszę mi wierzyć, że naprawdę jestem, jestem bardzo, bardzo szczęśliwy z tego powodu. Chciałbym powiedzieć również, że tak osobiście praca w tym hotelu i zarządzanie tym hotelem generalnie to, to było moje marzenie i to marzenie się spełniło. Z tego powodu jestem bardzo szczęśliwy i zaszczycony tym, że mogę być częścią naszego zespołu. W dniu dzisiejszym w szczególności chciałbym podziękować właśnie całemu mojemu zespołowi, wszystkim naszym pracownikom za ich zaangażowanie, za serce, które wkładają w pracę, za pasję, którą dzielą się z naszymi gośćmi. Dziękuję Wam bardzo za to wszystko, co robicie dla naszych klientów.
A kończąc nasze oficjalne powitanie i przemówienia, chciałabym podzielić się też z Państwem niezwykle ważną wiadomością. Dzisiaj wśród nas, na tych niezapomnianych pięćdziesiątych urodzinach hotelu, jest wyjątkowy człowiek, pan Wiesław Wilk, który w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku jako pierwszy dyrektor generalny otwierał ten wspaniały hotel i zapoczątkował erę naszych sukcesów, które tworzymy do dziś. Witamy serdecznie, panie Wiesławie.
Witamy serdecznie, panie Wiesławie.
Proszę o klatki brawa. Dziękujemy.
Wielkie brawa i też chwila dla fotoreporterów, aby uwiecznić ten piękny moment. To dla nas wszystkich naprawdę zaszczyt, że pan dyrektor znalazł dla nas czas i zechciał dołączyć do świętowania jubileuszu tego wspaniałego hotelu.
Dziękuję bardzo, bardzo mi miło i gratuluję załodze i panu dyrektorowi sukcesu.
Ja proponuję, że może włączyć, możemy włączyć ten mikrofon, który trzeba pan dyrektor, bo wydaje mi się, że był nie włączony.
Raz, raz.
O, panie dyrektorze, jeżeli moglibyśmy raz jeszcze uprzejmie prosić o kilka słów.
Dziękuję bardzo za zaproszenie, bardzo jest mi miło. Gratuluję panu dyrektorowi sukcesów i życzę dalszych
Dziękujemy bardzo serdecznie i życzymy wspaniałego wieczoru.
Cieszę się, że zostawiłem hotel w dobrych rękach.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy.
Dzie- dziękujemy serdecznie, ale też właśnie wielkie brawa dla obecnej dyrekcji i życzenia, oby im starczyło sił na dalszą pracę i może nawet na dalszych pięćdziesiąt lat. Wielkie brawa!